Ja chciałbym przestrzec wszystkich przed kontynuowaniem naprawy wymiaru sprawiedliwości przez koalicję rządzącą, bo to nie jest nawet naprawa, to jest po prostu kontynuowanie psucia. Dwa przykłady. Po pierwsze, obecna koalicja rządząca łamie intencjonalnie konstytucję, nie wypełniając obowiązku mianowania nowych sędziów do Trybunału Konstytucyjnego. Można by zacząć ten Trybunał Konstytucyjny naprawiać, dając tam dobrych prawników, którzy zaczęliby od środka wpływać na sytuację, na stanowienie prawa, porządku konstytucyjnego.
Ale kto wie, może to zrobi.
Może zrobi, ale na razie łamie konstytucję, nie robiąc tego, mimo że już ma taki obowiązek, bo wzrasta liczba wakatów i grają na całkowity paraliż sądownictwa konstytucyjnego, a nie jego odbudowę i naprawę. Dlaczego? Bo liczyli, że po wyborze swojego prezydenta przejmą cały skład. Już wiadomo, że nie przejmiecie całego składu. Do roboty, uzupełniać skład, pokażcie dobrych prawników. To pierwsza sprawa. Druga. Idiotyczne jest to, co robicie, pan Bliźniuk też to tutaj wprost powiedział, czyli delegitymizowanie wszystkich młodych sędziów. To prerogatywa prezydenta, powołanie na urząd sędziego. To, że wy uważacie, że Krajowa Rada była ukształtowana niezgodnie z waszą interpretacją konstytucji, to nie jest żadna podstawa do tego, żebyście nie respektowali prawidłowo powołanych sędziów. Jest to działanie anarchistyczne, które zmniejsza pewność prawa, osłabia funkcjonowanie wymiaru sprawiedliwości, podważa pewność wyroków, które otrzymują obywatele, to niszczy praworządność. Jest to literalnie wasze działanie, które afirmujecie. Przestańcie to robić, bo niszczycie praworządność w Polsce, to co z niej zostało. Przestańcie po prostu szkodzić.